Dorwał.
On już tą miskę, pewnie nie ma wody, zaraz muszę mu nalać. Co wpisać na YouTubie? rfu.człowiek.brudnopis. Wtedy mnie znajdziecie i prosiłbym o zostawienie mi tam subskrypcji.
Kurwa, Stitch. Ale i tak już podejrzewam, że z 10 ci weszło.
Witam Monia. Nie no, więcej mi weszło niż 10 na pewno.
Teraz? Możliwe, że więcej, no.
No na tej Masz 25 kciuków, człowieku, a 8 widzów.
Odejdź, kurwa. No to na spokojnie, no.
Łapki w górę, dokładnie. I łapkę w górę zostawiamy kciuczka.
Kurwa, Stitch. No to ja ci, kurwa. Co?
Stitch na dół.
Na dół. Stitch na dół.
Siemano Toretto. O, jest Hiszpan.
Jest Hiszpan, kurwa.
<laughs> Jest Kinga, witamy serdecznie, witamy serdecznie, bardzo mi miło. Siemanko Miki.
Chodź tu, chodź, przytul się, przytul się. Spokojnie. Spokojnie. Kurwa, spokojnie mówię, ty.
Siemano F, J, H, G, C, G, G, Q, to, ta, bla, bla.
Ej, mówię spokojnie.
Siemanko Litka.
Kurwa. Pierdalaj, powiedziałem.
<laughs> I on go będzie tak terroryzował, będzie na niego wskakiwał.
Z kitu, kurwa, ty.
Kurwa, człowieku. <laughs>
Dobrze, że nie ten mnie w nogę, no.
Ale już celownie idzie pan.
Będzie próbował wszystkiego, wiesz, o co chodzi?
Papitek, szwagierku.
Kurwa, proszę cię.
<laughs> O, Agatka jest, witam, witam, pozdro Madzik. Papito, jak chcesz? Obiadek i ciasto u mamusi.
Ło, kurwa, zajebiście było. No.
<laughs> Dziękuję, chroń mnie Boże, dziękuję
Kurwa, bluza aż mi nie pasuje, co nie?
Zostawiamy wariaciki, serduszko drużynowe.
No. O, siemano, siemano. Cześć, witam serdecznie.
Cyk. Przypinamy. Siemanko Misiek.
Co tam? Prawda, ba, ona chce go ten. Tak go dominuje. Pa, on ją bierze.
No tak.
Siemanko, siemanko wszystkim, witam.
Proszę takich scen nie robić na YouTubie, bo zaraz nas ściągną, ty.
No.
Jakie ciasto? Moja mama robi takiego trzybita Z kajmakiem, u góry jest bita śmietana, na dole są biszkopty.
Kurwa, trzybit dobry był.
Jest no mistrzostwo świata, nie?
Siemano. O, od razu mi lepiej, jak już jest was więcej teraz. No.
O, ten ile ma od razu ludzi, ty.
Co tam, kurwa? No gdzie? Po 3 minutach dopiero.
13 osób, człowiek.
No to 3 minuty to zanim ten, ale tak 5 minut to się rozkręca. Rozkręca, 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 kurwa. Nie wiem, co tu trzeba zrobić z wami. Siemaneczko, kochani, łapki w górę. Łapki w górę.
No, wziąłem ci, ale mi Stitch zjadł, wiesz, o co chodzi?
Jedziemy 3 razy w ekranik. Tap, tap, tap. I robimy no, dla zasięgów po prostu, tak?
Oczywiście, że ci wziąłem, ale...
I później to rozkręcimy, kochani.
On na YouTubie też, on na YouTubie ma po 200-300 osób normalnie na live'ie, ty.
No, co tam?
To jest przesada, nie?
Na razie robiłem 20 minut.
Chuj ludzi.
Spierdalaj. Co tam, kochani?
Prada! Już mi tutaj teraz nie wejdziecie. Nie mam blokady na Instagramie.
O, już jest oczko, 21 osób. Dziękuję za kciuka w górę, kochani, tapujemy.
Kurwa, Rudo. <laughs> Rudo. Jutro też jest dzień, kurwa, z rana do piekarni Sowa się wjeżdża.
Przytapujcie każdy po 3 razy, to nic was nie kosztuje, kurwa, nie? O.
I ogień, kurwa.
Nic wam się nie stanie. I kochani, zachęcam do subskrypcji, nie?
Jak on ma razem trzeba wpisać PapaSmerfiq.
PapaSmerfiq. No, jest. To ja, Rafał. <laughs> Siemaneczko, cześć Boromir, witam ciebie, Sylwia. Jaki content tego live'a? Poczekaj, zobaczysz. Nie chcę zdradzać.
<laughs> Mamy dziewiąteczkę popularnych, elegancko.
No. Nie no, content u mnie ogólnie jest spoko, nie?
Szkoda, że ja nie widzę tej tabeli, ty. Odwróć przed tabelę, brudnopis będzie na czele.
Normalny, życiowy, kurwa. Nie żaden wyszukany, ale też jest i muzyczny, wiesz. No. Na razie sobie gadamy, tak? Witam serdecznie. No. Content, ogólnie content to mam taki, przykładowo na TikToku, jak robię, no to mam dużo kulinarnego contentu i takich różnych pierdół domowych, co nie?
O, Szogi zapraszam. Szogiego streama.
No. Ja go nie mam w ogóle w znajomych nawet, nie?
Witam serdecznie, mój drogi panie raperze, co tam?
No i tak sobie siedzę. Siema, siema. Siema.
Czekaj, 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 chwilę tylko. Ja zrobię tak.
No, także sobie tu siedzę. Jaki content? Powiedziała cześć. Siema, Trixunia. Witam serdecznie. Kochani, zostawiamy subskrypcję.
Ale chodzi o to, żeby ja Rafała na głośnik.
Nic wam się nie stanie.
Wyłącz na chwilę głośnik.
Kurwa.
Dobra, czekaj. Bo ja mam tego, wiesz, nie słyszę przegłosu, żeby nie było echo.
Wiem, o co chodzi, no.
No, włączyliśmy sobie Iwonkę, dobra, okej. Chciałem rozkminić, jak to sensownie, ale powiedziałem, że włączę głośnik po prostu, nie?
A on na czym robi? Na telefonie?
Tak.
Aha. No co tam, co tam, co tam, moi mili? Witam serdecznie. Co tam powiecie ciekawego?
No tam u ciebie, Rafał.
No jest powoli do przodu widzę.
Elegancko, widzisz, mam ziomeczka z Niemiec pięknego.
O, siemaneczko, no rośniemy. Rośniemy, rośniemy. Haha, siemanno. <laughs> No i tak się bujamy tutaj. Przyjechałem, kurwa, no.
Pojedynek par, no, pojedynek par. Ja z chłopakiem, on z dziewczyną, lecimy.
O, może być, no. Na koniec się całujemy na przykład, o.
No. <laughs>
<laughs> Dobre będzie, nie? <laughs> Ale ze ślimakiem, normalnie.
<laughs>
<laughs>
Dziękuję, chroń mnie Boże, dziękuję bardzo.
No. Siema, siema, siema. Cześć.
Dziękuję, Milusia.
Boli mnie kciuk. Sylwia, tutaj nie musisz tyle tapować. Tu kurwa 3 razy tapujesz i koniec. I wystarczy. Tu nie musisz tapować. No.
Siemanko Doriska.
No, ale po co mam zostawiać subskrypcję, jak nie wymyślę, czy będę cię oglądać?
Dziękuję, Kokos. Dziękuję, chroń mnie Boże, szkoda, że to nie było na pierwszy gift, ale dziękuję bardzo, kocie.
No okej, no to nie musisz, co nie? Przecież nikt cię, wiesz, nikt cię tutaj nie zmusza, co nie? Przede wszystkim. Ja tylko ogólnie gdzieś tam sugeruję, nie? No, wiesz, ja
Kochani, walczymy dzisiaj też o top 3, ale w codziennym rankingu.
mam czas po prostu, nie?
Lecimy. Dziękuję, chroń mnie Boże.
No. Triksunia, wiesz. Nikt cię tutaj nie zmusza do tego, nie? Ja do niczego was nie zmuszam, nawet nie zmuszam was, żebyście tutaj siedzieli. Kto chce, to siedzi, kto nie chce, to sobie idzie dalej, nie?
Dziękuję, chroń mnie Boże, dziękuję, Milusia. I jak coś przypominam, rzucamy te gifty ekipa RFU.
Po prostu. No. Kurwa. Oła, kurwa. Wiesz, o co chodzi, Triksunia? O kurwa, ty! To za pojebany pies.
<laughs> O, jak raz rzuciłeś mu piłkę, on już ci nie da spokoju.
Pierdalaj, kurwa. Pierdalaj ode mnie.
Dziękuję, chroń mnie Boże, mogłeś poczekać sekundę, bracie, by było razy 3.
Ty no pojebany. Kurwa. Ty, on mnie gryzie normalnie, nie? Zabieraj tego psa.
I
Nie no kurwa, jak chcecie, to możecie mi dać subskrypcję. Nie, to nie no, kurwa.
witam, Andrzej.
1500 mi wystarczy tutaj. I tak live będę robił tutaj najlepsze na tym, kurwa, na polskim YouTube, także nie przejmuję się tym w ogóle wcale, nie?
Dziękuję, Rudzienka, dziękuję, Widakowa, dziękuję bardzo.
Zobaczycie, kurwa, jak wjadę.
Dziękuję, mama Kai Bartka.
Kurwa! Nie będę ci rzucał.
Wrzuć mu do klatki i niech idzie tam.
Kurwa, do klatki idziesz, chodź.
Dziękuję, Rudzienka, dziękuję, nie wiem komu za Rafę.
To. Pierdalaj.
Dziękuję, Kokos, dziękuję Sikorinda, dziękuję bardzo. Dziękuję, Rudzienka, dziękuję bardzo.
Zamknij się. Uspokój się. Zamknąłem go.
No i dobrze. Ja zapomniałem, że w cienki będzie próg. Na dół.
No to co? Ja się go nie boję. Ujebie mnie, to mnie ujebie. Siemaneczko wszystkim, widzę 100 osób. Nie w drodze, siemaneczko, żeby dać ci subskrypcję. No dobra, kto chce, to niech mi daje. Kto nie chce, niech nie daje, wiecie. Piękny pies, fajne pieski są, no. Tutaj macie Rafała, Rafał robi sobie streama na tym, na TikToku.
Na TikToczku.
Tam jest Szogi, tam macie Szogiego.
Tutaj na YouTubie.
I tutaj ten, no.
<laughs> Dzięki Skubany, dziękuję Grazia.
Także wiecie.
Dziękuję Doriska, dziękuję Wiola.
Nie, ja kocham psy. Tylko on jest taki, że on kurwa gryzie po jajach, ty. No, w jaja mnie gryzł. Ja go kurwa lubię, ty. Normalnie, co nie? No. Jak mogę psów nie lubić?
Co tam?
Mam dla ciebie prezent na walentynki, znaczy od ciebie dla mnie.
O Jezu. No to jestem.
No.
Jestem tu.
Co to jest?
Kamerka.
Nie, to jest kas.
Kask.
Na kask, okej?
Bo jak ją bije, że ona często się przewraca, to lepiej w kasku, żeby była, nie?
No tak, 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 no.
Kamerka z na Bergo jest za 400.
No a ty, Sylwia, mi dałaś, ja wiem, trochę agresor. No jest, kurwa, to ten pies to by cię rozszarpał, nie?
A patrz, ile kosztuje na Hurzie.
Na strzępy. Normalnie, nie?
No.
Siemaneczko wszystkim, witam serdecznie. Co tam, jak tam w ogóle, jak spędzacie sobie niedzielę? Byliście na mszy?
Dziękuję Enzio, dziękuję bardzo, dziękuję Magdalena.
Czy nie? Czego siedzi 88 osób, kurwa, a nikt nie zalajkuje tego live'a?
Chcesz mi kupić na walentynki?
Bo ty masz tego, no.
No zamawiaj. <laughs>
Dziękuję Sikorinda, dziękuję Kokos.
No.
Chcesz mi kupić na walentynki?
Tak, chcę. <laughs> Co tam się dzieje,
Rafał.
Dziękuję Macia, dziękuję Sikorinda, dziękuję bardzo.
ty? A tam macie w ogóle węża też, nie? Tam jest wąż. Leży, kurwa. A gdzie on, kurwa, jest, ty?
Ostatnie 40 sekund.
Tam jest wąż. Tam jest wąż.
Tu siedzi u góry.
O, lampy, skurczybyk, ty. Nie no, ale kto nie lubi psów?
Dziękuję siostra Diabła.
Nie, ja lubię, ja mam sam pieska, ale on ma trzy psy.
Dziękuję Biedrona, dziękuję Monia i mamy rękawice na ostatnie 30 sekund i oni mają rękawice na ostatnie 30 sekund.
Rafał ma trzy psy, co nie?
Więc teraz prosiłbym bez giftów za jeden, bez giftów za jeden. No będzie mocno. Dziękuję Sikorinda. Dziękuję bardzo, dziękuję Rudzienka, dziękuję bardzo.
Lubi dzięcioły po prostu. Zrób salto, twój stary niech robi salto, kurwa, ty.
Dziękuję Aleteja. Dziękuję Kokos, dziękuję bardzo. Dziękuję Sikorinda, dziękuję.
Dzięki za lajka.
Mamy to, mamy to. Dziękuję Rudzienka, dziękuję Karola, dziękuję bardzo.
Dziękuję, Trixunia. Ja nie wiem, czy jak klikniesz dwa razy w ekran, to dajesz subika, nie?
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
No ale jeżeli tak, to dzięki. Dziękuję ślicznie. Co ci się stanie, jak stuknę w ekran? No dasz tutaj lajka, co nie? I to jest ważne dla tej transmisji, bo gdzieś tam ją wybija w algorytmach, co nie?
Dobra, 1-0 dla nas. Dziękuję bardzo wszystkim. Dziękuję bardzo.
No. I bardzo wam dziękuję. Siemanko, Indra. Siemanko, nie było mi tutaj rok, kochani. Kurwa, wróciłem do was, ja pierdolę, z Gorzowa. No. Ja wiem, że to się powoli kula, ale wieczorem myślę, że będzie nas tyle, ile zawsze nas było. Będzie zajebiście wtedy. No.
Dziękuję wszystkim.
Także luzik. Jaki patol? Twój stary to patol, kurwa.
Dziękuję Rudzienka, dziękuję bardzo, dziękuję Kokos, dziękuję Szczapka, dziękuję wszystkim, dziękuję Chroń mnie Boże, dziękuję Sikorinda, dziękuję Skurwo coś tam, siemanko Jola,
No. Twój stary to patol. Będziesz dojeżdżany. No pewnie, że tak, kurwa. Razem z tobą, nie? Ale ty pierwszy pamiętaj. Siemanko, wariacie. No, jaki patol, ty. Ale co, oglądasz teraz zdjęcia rodzinne i patrzysz na twojego ojca?
dziękuję Rudzienka za baseballistę.
Czy co, kurwa?
Wow!
Bardzo brzydko mówisz, a mi się to nie podoba, nie podoba mi się to, ale chuj tam, nie musi mi się wszystko podobać, nie? No. Ja się, kurwa, będę tym przejmował, nie? I tak sobie posiedzimy. Co mi się śniło? Kurwa, śniło mi się zajebiście dużo fajnych rzeczy, nie? Milutkiego wieczoru. Wojciech Kubała, dla ciebie też. Dla ciebie też milutkiego popołudnia w sumie, nie?
Siemanko Aneczka.
Siemanko, kochani, 123 osoby, robimy łapki w górę i subskrybujemy ten kanał, kurwa.
Dziękuję, dziękuję Amfakoty, dziękuję wszystkim.
No. I spokojnie, jak będzie was dzisiaj ze 300 osób, to zostaję na tym, na YouTubie.
Dziękuję bardzo, proszę bardzo.
Dziękuję Aneczka, dziękuję Natka, dziękuję Kokos.
O czym nawijasz? Człowieku, o życiu ogólnie, to jest daily content, kurwa, wiesz, o co chodzi.
Dziękuję Siup.
Dużo się gdzieś tam przeżyło, kurwa, no i gdzieś tam rozmawiam sobie z wami, z czatem, nie? Gdzieś tam sobie, wiesz, o wielu rzeczach, nie?
Obserwujemy jedyneczkę i dwójeczkę klasycznie.
Teraz na przykład jestem, wiesz,
Mi nie pokazuje, kurwa, nawet top 1, top 2 nic mi nie pokazuje.
jestem w gościach, TikTokowych gościach, nie?
Rankingu mi nie pokazuje nic.
No, u ziomeczka tutaj, zobacz, pieski, kurwa.
Dziękuję Siup, dziękuję Wioletka.
Tu on sobie robi swoje streamy, ja sobie robię na YouTubie i też tak, nie? Ale na tym, na TikToku też robię, co nie, live'y.
Siema Wioleta.
Ale chciałbym z TikToka przejść, kurwa, sobie na YouTube'a i mieć wyjebane jaja, nie? Już mnie wkurwia ten TikTok. Po prostu, nie? No dzięki, dzięki za suby. Dzięki za łapki w górę. Kochani, 155 osób. Jak dzisiaj robimy 400 osób. 400 osób to zostaje na YouTubie. Okej?
O, już jesteśmy w codziennym, elegancko. Dziękuję bardzo wszystkim.
No. No. Także będzie 400 osób, to kurwa jest jakaś nadzieja dla mnie, że coś tutaj można ciułać, nie?
Dobra, ja już widzę jak to.
A jak nie, to patrzcie, kurwa.
Czekajcie, może jeszcze bonus będzie, czekajcie.
Bonus RPK. <laughs> Ale co, to mam całować Rafała, czy co? Siema. Mamy się całować, czy co?
Tak, no. Znaczy, no jeszcze wygrywacie, no to jeszcze nie.
A, dobra, dobra. Spokojnie, kurwa. Ty, no bo kurwa, człowieku. No.
On już czeka, no.
Dobra, jest 200 osób? Jeszcze nie ma, no dobra. To jest słabo się kulacie.
Ale czekajcie, bo ja nie wiem, czy to ma być kara, czy nagroda. Kto wygra, ten przegra.
Dla mnie nagroda, dla niego kara. <laughs>
Dziękuję Piekielna za Diablica.
No, proste.
Dziękuję Margaret.
Dobra, 165 osób, kochani. Dawajcie, 3 razy w ekran i jedziemy z tym. Dobra, kto jest? Na TikToku za dużo nakazów, zakazów, nie można palić, nie można się rozbierać, nie można brać różnych przedmiotów do ręki, pokazywać do ekranu, gdzie wzbudzają jakieś pretensje.
Dziękuję Diablica. Siemanko Margaret, dziękuję Siup, dziękuję Diablica.
Dokładnie, Triksuja, dokładnie. Gostek do chaty się schowaj. Kurwa, zaraz ty się schowasz w swoją norę, ty kurwa. Szambonurku jebany. Dobra, bardzo proszę nie przeklinaj, bo dużo tu dzieci i nastolatków. Dasz radę się powstrzymać? Nocny Maniek, a subskrybujesz mnie w ogóle czy nie?
Komputer!
Może i bym dał radę, nie?
Wiatraczek w komputerze.
Na razie, wiesz, na spokojnie.
Ja wiem, że to jest mega irytujące, nie?
Co?
No jak sprężarka tak brzęczała, nie?
Ten człowieku wiatraczek z tyłu.
Ta, tu w ogóle jest, wiesz. Ale co ty taki agresywny? Ja nie jestem agresywny. No co ty? Co tak wąchasz? No mam tu za duży nos, to wącham, ty, proste. Do budy ruro, ale co tak cię matka woła na obiad, czy jak?
Dziękuję Alfa Szoty, dziękuję bardzo.
Mama tak cię na obiad woła?
Dziękuję Diablica.
Spoko, nie? Też fajnie. O, pozdrów mamusię twoją. No właśnie, mały chłopczyku, o Jezus.
Do budy ruro.
Tapujemy, tapujemy wariaty, my to jeszcze tapami możemy mocno podbić, jest 300 osóbek.
Skąd nawijasz? Z Gorzowa Wielkopolskiego.
Prosiłbym wszystkich o klikanie w ekran. Klikamy, klikamy, klikamy.
Z Gorzowa Wielkopolskiego.
A na końcówkę bez giftów za monetę.
W tym momencie jestem u RFU, RFU, człowiek brudnopis, popatrzcie tutaj sobie na niego,
Bez giftów za monetę. Dziękuję.
Teraz, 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 teraz.
cały wytatuowany człowiek, kurwa,
Dziękuję Rudzienka, dziękuję bardzo.
z dobrą duszą. Naćpany jest, ale kto, twój tata jest naćpany, to przykro mi, nie? Że masz takie dzieciństwo.
Dziękuję Sikorinda.
Duszek, Kloksik, Kloksik,
O kurwa, ty.
Czasem mi się wydaje, że oni na złość te za monetę rzucają, nie?
No.
Bo mówisz, bez tych za monetę ziomalka ci wrzuca nagle 50, człowiek.
I psują algorytm, kurwa, rękawicy.
No, szkoda, nie?
Proste. A jesteś za PiS-em czy za Platformą? Ja jestem za LSD, kurwa.
Dziękuję, dziękuję wszystkim.
O, chyba każdy jest bardzo tolerancyjny.
Dobra, 1-1, 1-1.
Ma chłopczyk dużą szczękę.
Jest 1-1, widzowie.
No panowie.
A ty gry psujesz?
Dobra, gramy ostatni.
Ja powiem wam tak o, ja nie gry psuję, nigdy żadnej gry nie popsułem, ale za to pionki gubię też, nie? Także...
Łańcuszek.
Ale tu cię obrażają, ale w cztery oczy ci tego nie powiedzą. No proste, dziku. Dobra, kurwa, kto mnie jeszcze nie obserwuje tutaj, to zaobserwujcie sobie moje konto. Gdzie jest plusik? Z której strony jest plusik, żeby mnie zaobserwować? Jak to się robi? Bo ja nie wiem, ja jestem głupi na tym YouTubie, nie?
Razy 5.
No. A ty gry psujesz, chłopie, co ty sobie, kurwa, znalazłeś ty?
Najlepiej pączka w łeb.
Czy jestem zapisem, czy za platformą? Ciężkie pytania zadajecie, kurwa. Siema, wariacie, miłego dnia życzę. Kamakow, siemaneczko, 4716, siemaneczko.
Dziękuję Rafał, dziękuję bardzo. Pierwszy gift razy 3.
Witam serdecznie.
Dziękuję Marcia, dziękuję Paulina, dziękuję Sikorinda.
Git się znalazł. W oczy czy nie oczy? Klepka i tyle. Proste, kurwa. A kto nie pyta, ten błądzi. No tak, no nie, no możesz pytać, stary, nie?
Dziękuję Gosia za obserwację.
Możesz sobie zapytać, kurwa. Pamiętaj, ja sztywny, nieugięty, 1,5 roku w gipsie, kurwa.
Sikorinda 20 poziom, gratulacje.
No.
Dzięki za bukiecik. Tasia, dziękuję bardzo.
Tam macie węża w ogóle, kurwa, nie?
Za tego. Pikuś, dzięki.
Tam jest wąż. Co nie jedną norą trząsł.
Siemanko Mirabelka, dziękuję Rafał, dziękuję Paulina, dziękuję wszystkim.
Możecie pytać sobie, o co chcecie, nie?
Te przed nami powinien coś.
Dziękuję Biedrona. Tapujemy, tapujemy, 300 osóbek, klikamy koty w ekran.
A masz toczkę na krańcu lewego patrzałka?
Ej, ogólnie
Ja pierdolę, ty. A ty masz toczkę za uchem?
ranking zawsze bardzo chciał, więc może na dzisiaj.
Beata? Masz toczkę za uchem?
Ja już miałam kiedyś.
A jak Rafał, miałeś kiedyś dwie obramówki, w sensie na przykład za to 20 dziennego i popularne? Czy to się łączy, czy jak to działa?
No, miałem top 2 dziennego i top 1 popularnych. No i sobie wtedy możesz wybierać, nie? Zmieniasz sobie.
Aha, wybierać, myślałem.
A, no, on to frajerzyna zwykły.
Ja robiłem godzinę live na takiej, godzinę na takiej, godzinę na takiej, godzinę na takiej.
Ale o kim mówisz? Bo nie rozumiem. Siemka, Wojtek Gulas, siemaneczko.
Sikorinda, weź mi komentarz, napisz kropeczkę. Dziękuję Katarina, dziękuję Aga, dziękuję
Co tam?
Myślałem, że one tak na siebie się nakładają fajnie na przykład, nie?
bardzo. Nie, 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 nie. Masz po prostu wybór.
Węża miała Węgierka wczoraj Romana.
Jura, dziękuję.
Wiesz, że to nie jest dojebane, ale to co mówisz, to ludzie weryfikują. A ja mam w chuju tych ludzi, kurwa, którzy to weryfikują. Człowieku, kurwa. Pierdoli takie głupoty, kurwa, ty.
Proszę bez wulgaryzmu.
A dobra, ja tu mam inny content, kurwa.
No.
<laughs>
Wiesz, jakby. Tylko śmiesznie się słucha tego z boku, nie? Bo to...
Dziękuję Arni, dziękuję LA, dziękuję bardzo.
Siema, jesteś raperem czy jak? No pewnie, że jestem raperem.
Oczywiście w taki pozytywny sposób śmiesznie, nie?
<laughs> Nie, bo ja tu na YouTubie robię, wiesz.
Dziękuję Ela, dziękuję bardzo, dziękuję Aaron.
Siema, jesteś raperem czy frajerem? Frajerem.
Tusia, dzięki.
A, nie frajerem. A jesteś dowódcą cegielni? Oczywiście, że tak.
Aaron, dzięki.
Dobra, co tam, co was tak kurwa mało w ogóle?
Dziękuję Werka.
Albo tapujecie, albo ja wypierdalam z tego live'a.
Ja myślałem, że to tylko tak na TikToku te trolle tak przychodzą mocno.
Na YouTubie?
Ty, on ma na YouTubie po 200 osób, ty, to jest naprawdę grubo, nie?
No na YouTube to jest dużo, 200 osób, no.
No.
Człowieku.
Pierdolona
Dziękuję Jurek, dziękuję Niszczu.
A jesteś dowódcą? Może jest kurwa długie, szerokie i głębokie, ty.
No. <laughs>
No właśnie, ty mówisz, że ludzie to weryfikują, ale masz w dupie ludzie, którzy weryfikują. Haha, co ty mówisz, że frajer jesteś?
Dziękuję Ela. Ela, jakbyś mógł serduszko drużynowe zostawić z góry, dziękuję.
Ja pierdolę, jesteś kurwa popsuty. Ja pierdolę, jakie dziecko z ciebie, nie?
Serduszko drużynowe i te gifty drużynowe, tak o, w trakcie tego, to dziękuję bardzo.
Bez kitu, idź tam kurwa do ojca do wanny wejdź. No, tata cię przytuli w wannie i tyle będzie, nie?
Dziękuję Niszczu za człowieka jabłkogłowego, dziękuję bardzo.
Bez kitu, masakra. Ciężkie was typy tutaj, nie?
Dziękuję Mleczny Lolek, dziękuję Ircia, dziękuję wszystkim, dziękuję Ela.
Naprawdę, jesteście kurwa rzadcy niektórzy. O chuj wam chodzi w ogóle, to ja nie wiem, nie?
Marta, dzięki.
Dziękuję Anusia, dziękuję Aga.
Na minutę?
Mało was. Tak powiedziałeś, że frajer jesteś. No i co z tego, kurwa, różne rzeczy można mówić, ty.
Na minutę rękawica,
No i co, kurwa, ci powiem, że jestem papieżem, to znaczy, że jestem papieżem? Czy co? Nie wiem, kurwa, ty. Ja pierdolę. Masakra.
Dziękuję Ela, dziękuję Agnieszka, dziękuję bardzo.
Ja pierdolę, co tu się dzieje? Mama, hej Moniczka. Klaudia, dzięki za misiaczka.
Klaudia! Mamy
Siemanko Agnieszka.
A pikusia wytrzona nie ma?
O Boże, no tak, ale za takie rzeczy to do wora.
To już wrzuć Rafał teraz.
No pewnie, że tak. Ale widzę, wy sztywni jesteście, nieugięci, kurwa, nie?
Dziękuję Ela, dziękuję Jadzia.
Bez kitu. Sztywni, nieugięci.
Pikuś! Kochani, walczymy, rękawica, rękawica jest jeszcze. Szalony!
Dziękuję Zoja, dziękuję Ela. Dziękuję Aga, dziękuję bardzo.
Jeszcze raz.
Dziękuję Robson.
7 razy 5, Denis, dzięki, Wojtas, Klaudia.
Siemanko Basia.
Pikuś, dzięki.
Jednostrzałowiec jesteś, o Boże święty, no. Ja wiem, że jednego strzała byś dostał ode mnie, byś leżał, kurwa, jak dętka.
Dobrze,
Chłopie, o czym ty w ogóle do mnie mówisz, kurwa?
Ale ten rezerwat przyrody, człowiek.
Pierwszy raz to dostałam, no.
Pierwszy raz to dostaliśmy, nie?
Boże, dziękujemy.
Ale ładnie to było, widzowie, widzieliście to?
Niech pokażą jeszcze raz, ja chcę zobaczyć. A pokażcie, bo ja nie widziałem. Pokażcie jeszcze raz, widzowie.
No to, kochani, braterska miłość.
No. Cóż mogę powiedzieć? Gratulacje.
Chodź, Rafał, tu, chodź. Chodź, no kurwa.
<laughs>
Ja pierdolę, jak ty content psujesz. No.
Ja się nie pedałuję, człowieku.
To mówię zasięgi, kurwa. No, chłopie.
Proszę nie bądź wulgarnym na moim live.
No, dobra.
Dziękuję. Dobra, lecę dalej. Dziękuję bardzo, koty, gratulacje.
<laughs>
I do zobaczonka, nie?
Ale tu wszyscy czekają.
Zrobimy. Zrobimy filmik z tego specjalny.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
A kto to wygrał? Oni wygrali? Co wy, kurwa, daliście im wygrać? No. Chcecie, żebyśmy się tutaj...
Nie no, mocno tam lecieli, człowieku, kur.
Nie, on tam ma 1000 osób na live, to wiesz, kurwa. Ile miał? No.
Ja nie wiem, jak on ma na YouTubie, nie promuje patostreamerów, zobaczcie, jak on się zachowuje.
Patrz. Sam się śmiejesz, a nie masz pojęcia o świecie i co cię otacza i jacy ludzie. Robisz z siebie gangstera, jesteś zwykłym do szczania. Ja pierdolę, gościu mi swoje CV napisał, nie?
<laughs> No, ale to tak jest, że oni robią tak, no.
<laughs>
Że piszą to, co przeważnie
No. No to, wiesz, jakby ich osiągnięcia życiowe.
ich boli i chcieliby być kimś takim, wiesz, o co chodzi, a są śmietnikami.
No. No wkurwiacie mnie już tutaj powoli.
No.
Nie, wyłączam się zaraz stąd. Spierdalam od was. Później się połączę. Nie chce mi się z wami tutaj teraz siedzieć. Na razie.